Dzień dobry, Satnam. Dobrze, poczekam chwilkę, przygotuję nam mantry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Już przygotowuję nam mantry do praktyki. O, dobrze, udało mi się. Cieszę się, że jesteście, super Was widzieć. I poczekam jeszcze chwilkę, zaraz zaczniemy naszą medytację. Powiem Wam dwa słowa o tej medytacji. Na dzisiaj przygotowałam nas w ramach naszych spotkań, jak dobrze zacząć tydzień, medytację dla promieniowania naszej energii, myśli, projektowania naszego umysłu, tak żebyśmy mogli tworzyć swoją przyszłość. Przyznam szczerze, że znalazłam tą medytację specjalnie na nasze spotkanie. Jeszcze jej nie praktykowałam, więc dzisiaj będzie pierwszy raz. Będziemy ją praktykować razem. Myślę, że to jest dobra medytacja na początek dnia i początek tygodnia, żeby zaprojektować sobie razem ten tydzień. Nasza medytacja będzie się składać z trzech części. Najpierw będziemy oddychać. Pierwsza będzie pranayama, w czasie której będziemy oczyszczać swoje kanały energetyczne. Będziemy przygotowywać się na projektowanie tej energii, która będzie tworzyła naszą przyszłość. Będziemy też przechodzić w stan umysłu takiego medytacyjnego, neutralnego, który może tworzyć, który jest poza oddziaływaniem tego, co negatywne, pozytywne, jest skoncentrowany na tworzeniu, na manifestacji. Druga część naszej medytacji będzie dotyczyła tego, żeby oczyścić umysł, oczyścić go ze wszystkich myśli, jakichś emocji, energii, sytuacji, stanów, które zabierają energię i jest jej mniej na kreację, bo kiedy ten umysł jest spokojny, klarowny, oczyszczony, to wtedy właśnie może projektować, może kreować. I trzecia część medytacji to będzie właśnie ta kreacja. Zrobimy sobie jeszcze krótką rozgrzewkę, dosłownie trzy pozycje, żeby troszeczkę poruszyć ciało, poruszyć energię i potem przejdziemy już do naszej praktyki. Dobrze?
Każdą praktykę jogi kundalini zaczynamy mantrami. Te mantry są w komentarzu, komentarz jest przypięty. Pierwsza mantra ONG NAMO, GURU DEV NAMO, łączy nas z naszym wewnętrznym przewodnictwem, żeby nas prowadziło w czasie praktyki. Zaśpiewamy ją trzy razy. Druga mantra to jest mantra ochronna, używamy jej w czasie pracy z energią. Wzmacnia ochronnym światłem naszą aurę i to jest mantra AD GURAY NAMEH, JUGAAD GURAY NAMEH, SAT GURAY NAMEH, SIRI GURU DEV NAMEH. Usiądź sobie teraz w pozycji łatwej, czyli w siadzie skrzyżnym. Potrzyj o siebie obydwie dłonie. Złóż dłonie w mudrę modlitwy, połóż na sercu. Dociśnij kciuki do mostka, palce skieruj do góry, łokcie ustaw równolegle do podłogi. Prosty kręgosłup będzie taki przez cały, cały czas praktyki. Tył szyi delikatnie wydłużony, broda przyciągnięta do mostka. Zamknij oczy, weź głęboki wdech przez nos, całkowity wydech i wdech do pierwszej mantry. ONG NAMO GURU DEV NAMO. ONG NAMO GURU DEV NAMO. ONG NAMO GURU DEV NAMO. Wdech, wydech i głęboki wdech do drugiej mantry.
AD GURAY NAMEH, JUGAAD GURAY NAMEH, SAT GURAY NAMEH, SIRI GURU DEV NAMEH. AD GURAY NAMEH, JUGAAD GURAY NAMEH, SAT GURAY NAMEH, SIRI GURU DEV NAMEH. AD GURAY NAMEH, JUGAAD GURAY NAMEH, SAT GURAY NAMEH, SIRI GURU DEV NAMEH.
Głęboki wdech i wydech. I rozluźnij pozycję. Zostajemy w pozycji łatwej, połóż ręce na kolanach i zaczniemy od pozycji, która nazywa się młynek sufich. Rozpocznij krążenia kręgosłupem. Ruch inicjuj z bioder, kręgosłup jest prosty, głowa jest jego przedłużeniem, klatka piersiowa jest zablokowana, nie ugina się w ten sposób. Zamknij oczy, oddychaj przez nos, bierz wdech, kiedy wychylasz się do przodu i wydech, kiedy wychylasz się do tyłu. Podążaj za swoim ciałem w tym ruchu. I możemy już teraz zacząć uwalniać wszystkie odczucia, myśli, emocje, które potrzebują przepłynąć przed praktyką. Słuchaj się w swoje ciało, podążaj za nim.
I pomału zmniejsz zakres ruchu, wróć do centrum i zmień kierunek. Zacznij krążyć kręgosłupem. Ruch inicjuj z bioder, teraz w drugą stronę. I znowu zamknięte oczy. Podążasz za swoim ciałem. I znowu pomału zmniejsz zakres ruchu. Zatrzymaj się w centrum. Wydłuż kręgosłup, weź głęboki wdech przez nos, zatrzymaj na chwilę oddech i wydech. Zostajemy w pozycji łatwej. Wykonamy teraz wygięcia kręgosłupa, żeby go uelastycznić, rozbudzić przepływ energii. Pokażę z boku. Ręce, rękoma złap się za kostkę nogi z przodu i na wdechu przez nos wygnij kręgosłup do przodu, na wydechu przez nos zaokrąglij plecy, wygnij kręgosłup do tyłu. Wdech i wydech. Głowa jest w jednym miejscu, nad miednicą ona się nie porusza. I kontynuuj w swoim tempie, w swoim zakresie ruchu. Zamknij oczy, przekieruj uwagę do wnętrza. Możesz brać głęboki wdech, całkowity wydech. I zatrzymaj się teraz w centrum. Wydłuż kręgosłup, głęboki wdech, zatrzymaj na chwilę oddech i wydech. Dobrze. Ostatnia pozycja w naszej rozgrzewce i poruszeniu energii. Połóż ręce na kolanach i wykonamy teraz krążenia głową. Delikatnie, z dużą ostrożnością odchyl głowę do tyłu, weź wdech przez nos i zacznij krążyć głową. Do jednego ramienia, podbródek przy mostku, wydech przez nos i do drugiego.
Kręgosłup jest wyprostowany, barki są rozluźnione, twarz jest zrelaksowana. Możesz się do siebie delikatnie uśmiechnąć, żeby rozluźnić mięśnie twarzy. Możesz zamknąć oczy, jeśli nie masz zawrotów głowy. I teraz, kiedy głowa będzie z tyłu, delikatnie zatrzymaj ruch i zacznij kręcić w drugą stronę. Cały czas utrzymuj prosty kręgosłup, rozluźnione barki i spokojną, zrelaksowaną, uśmiechniętą twarz. Wdech z tyłu, wydech z przodu. I pomału zatrzymaj ten ruch. Usiądź, spójrz przed siebie, głęboki wdech. Zatrzymaj oddech i wydech. Dobrze? Jeśli potrzebujesz, możesz na chwilkę rozluźnić nogi i przejdziemy do naszej medytacji na promieniowanie myśli, energii, aby stwarzać swoją przyszłość. Możesz użyć złożonego koca albo poduszki, usiąść na nich do medytacji. Możesz też przykryć się kocem bądź szalem, jeśli potrzebujesz. W czasie całej medytacji siedzimy w pozycji łatwej. Możesz też wykonać tą medytację na krześle. Ważne, żeby usiąść z prostym kręgosłupem. Jeśli usiądziesz na krześle, postaw obie stopy na podłodze, nie krzyżuj kolan. Dłonie w trzech częściach medytacji ułożone są w Gyan Mudra, czyli połączymy opuszek kciuka palca wskazującego. Pozostałe palce są wyprostowane, połączone. I taką mudrę kładziemy na kolanach, spody dłoni skierowane są do góry, ręce są proste w łokciach. Kręgosłup jest cały czas wyprostowany, tył szyi jest cały czas delikatnie wydłużony, a broda jest delikatnie przyciągnięta do mostka. Oczy będą zamknięte. I usiądź teraz w ten sposób i rozpocznij oddech. Wdech rób przez zaokrąglone usta. Takim jednym długim, głębokim haustem nabieraj powietrza, a potem zamknij usta i wydychaj powoli powietrze przez nos. I kontynuuj.
Głęboki wdech przez zaokrąglone usta i potem pełen wydech przez nos.
I teraz pozostań w pozycji. Bierz głęboki wdech, zatrzymuj na chwilę oddech i na tym zatrzymanym oddechu medytuj nad wszystkimi trudnymi, negatywnymi, emocjonalnymi, mentalnymi, fizycznymi stanami, sytuacjami i sprowadzaj je w swoim umyśle do zera. Wszystko, co Ci się pojawia, co nurtuje Twój umysł, przeszkadza mu się wyciszyć, wejść w stan kreacji. Wszystko, co przychodzi, przepływa, sprowadzasz do zera. I potem wydech. Wdech przez nos. Zatrzymaj oddech. Wszystkie przepływające emocje, myśli, odczucia fizyczne, które trapią Cię, zabierają energię, sprowadzasz w swoim umyśle do zera. Do niewielkiego punktu, do rzeczy nieistotnej i do nieistnienia. I potem wydech. Cały czas oczyszczaj swój umysł. Ze wszystkiego, co się pojawia, sprowadzaj to do zera.
I teraz kontynuujemy ten sam oddech. W trzeciej części medytacji będziemy brać wdech przez nos, zatrzymywać na chwilę oddech i potem robić wydech, ale tym razem pomyśl o swojej przyszłości, tego, co potrzebujesz dla szczęścia, dla wzrostu i ujmij to w jednym słowie. To może być zdrowie, to mogą być podróże, to może być rodzina, relacje, to może być bogactwo. Koncentruj się na tym jednym słowie. Wdech przez nos, zatrzymaj oddech. Koncentruj się na tym jednym słowie. Uchwyć się tego słowa, uchwyć się tej myśli. Wizualizuj wszystkie jej aspekty i wydech. Promieniuj tą myślą, tym słowem, swoją przyszłością w nieprzerwanym strumieniu. Twoje myśli, Twój umysł, energia, projekcja tworzą i kreują Twoją przyszłość. Cały czas promieniuj tą myślą w nieprzerwanym strumieniu i kreuj swoją przyszłość.
I teraz głęboki wdech i wydech. I porusz rękoma, barkami, kręgosłupem. Poruszaj ręce, barki, kręgosłup. Podnieś teraz obydwie ręce do góry, rozczapisz palce. Głęboki wdech, wyciągnij ramiona, rozciągnij ciało. Delikatnie rozluźnij, zostań w pozycji, palce rozczapierzone. Jeszcze raz, napnij ciało, wyciągnij się, rozciągnij do góry. I wydech. I ostatni raz. Napnij ciało, wdech, rozciągnij się, wyciągnij do góry. I wydech. I rozluźnij ręce. Połóż na kolanach. Weź jeszcze kilka głębokich wdechów i wydechów. I zacznij pomału powracać do tu i teraz. Otwórz oczy, jak będziesz gotowa, gotowy. I na zakończenie naszej dzisiejszej praktyki zaśpiewamy mantrę Sat Nam. Jestem swoją prawdą. Potrzyj o siebie dłonie. Złóż mudrę modlitwy. Połóż na mostku pomiędzy piersiami, w centrum swojego energetycznego serca. Wyprostuj kręgosłup, wydłuż tył szyi, przyciągnij delikatnie brodę do mostka. Połącz się ze swoim sercem. Podziękuj sobie za tą poranną praktykę. Głęboki wdech, całkowity wydech i wdech do mantry Sat Nam.
Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam.
Światło, miłość i pokój dla wszystkich. Bardzo Wam dziękuję za praktykę. Jeszcze wylosuję nam kartę z afirmacją na ten tydzień.
Potrafię uspokoić mój umysł i dostrzec piękno swojego życia. A po dzisiejszej medytacji możemy powiedzieć, że potrafię uspokoić swój umysł i kreować swoje piękne życie. Także taka piękna karta. Super. Jeśli macie ochotę, możecie dać znać, jak się czujecie po medytacji. Postaram się też zachować medytację, udostępnić ją tutaj. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i życzę, tutaj serducho, dobrego dnia i dobrego tygodnia dla Was wszystkich. Do zobaczenia na praktykach. A dzisiaj spotykamy się o dziewiętnastej na webinarze, na którym będę mówiła, jak joga podchodzi do relacji świadomych, autentycznych, do budowania relacji, podtrzymywania, doskonalenia relacji. Ten webinar jest w ramach pakietu środowych spotkań Jogi Kundalini Udoskonal Relacje, ale jakby ktoś chciał dołączyć, to dajcie mi znać. W środę widzimy się właśnie na kolejnym spotkaniu online Udoskonal Relacje. Pracujemy z nawiązaniem relacji z drugą osobą. Według jogi z punktu, wchodzimy z punktu zaobserwowania, że ta druga osoba jest nami. A w czwartek widzimy się online na medytacji Jupiter Kriya. Dobrze. To jeszcze raz dobrego tygodnia i do zobaczenia. O, jeszcze popatrzę. Super. Dziękuję, piękna medytacja. Super. Dziękuję, Olu. Do zobaczenia.